Brakowało takiego tematu z takiej, z takiej właśnie strefy, ze strefy klimatu. Brakowało tematu ze strefy klimatu. Bonio, bongo, coś w tym stylu. Tak właśnie jest. Zaczyna Grojo. Walka o trzecie miejsce trwa. Lecisz.
Chodzę, kurwa, pokazuję styl, a jak ciebie słucham, to mogę zaśpiewać zielono mi. I to jest proste, kurwa, jesteś jak mała mi. Bo robisz oczy, kurwa, jakbyśmy byli ci źli, wiesz, wiesz, ja. Zielona oka, eskadra, a kartkuje tutaj ciebie, no i planta. A propos Bonio, użyję tutaj zwiększenia, ale Bono na tej scenie został sponiewierany teraz. I to jest proste, prosta akcja, ziomka szanuję, ale tutaj na melanżach. I to jest proste, zawsze kurwa skill, zawsze zioło kurwa, zawsze happy meal. I to jest proste, ogólnie spoko, jadę cudem. Nie wiem, czy ktoś by ci tutaj sprzedał grudę. Wiesz, ogólnie spoko, teraz kurwa w sumie powiem ci, paliby się, że kurwa polecisz na psy dziś znowu, bo kurwa mają do tego powód.
Grojo! Wielki hałas! Czas na odpowiedź. Stan!
A, a, a. Bonio, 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 no to tu dostajesz liścia. Patrz ziombel, tak tu nieźle piskam. No bo tak łapię formę tu ziombel. Chłopaki mówią, że jak bonio, nieźle ciągniesz. No bo patrz właśnie, hop, ciągnij faję, a później możemy tą faję zapalić razem. No bo patrz właśnie, nawet nie wiesz kiedy ciebie tutaj kurde gram od biedy. No bo patrz właśnie, łykam komety, taki ze mnie hardcore. Nie od biedy, no bo patrz właśnie, tak tutaj ta chmura. Patrz właśnie, ziombel nigdy nie zamulam. No bo patrz właśnie, ta chmura aktywna jak ja, albo radioaktywna. No bo patrz właśnie, ciągnie cię tu w dół, ale patrz właśnie, znów ciebie bijam chuj.
Stan! Słuchajcie, słuchajcie, to jest walka o tak zwany brązowy medal, tak zwany finał P. Już za chwilę poznamy również zdobywców pierwszego i drugiego miejsca, ale w trakcie, kiedy o tym mówię, tutaj ważą się losy tego, kto zajmie miejsce.